Hej, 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 dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w udawanym gamingu. Ja jestem Awres, to jest Sengoku Dynasty. Zgodnie z tym, co mówiłem ostatnio, wybraliśmy się bezpośrednio do tej Segi, pokonując tę całą tutaj trasę. I jednocześnie yy, stwierdziłem, że pójdziemy sobie tutaj, bo tutaj jest jakaś dróżka i zobaczymy, co tu jest. I generalnie nie było nic szczególnego poza tym, że była tam handlarka. Także nie za wiele żeście stracili i nie macie się czym przejmować. Ważne jest to, że jesteśmy już tutaj. I może ktoś nam rzuci jakimś questem. A jeżeli nie, to, to chociaż coś pohandlujmy może, co? Kupisz ode mnie to gobo? Dziękuję. Parę rzeczy udało mi się sprzedać. Tu nie będę okłamywać was, ani oszukiwać. Kilka rzeczy udało się sprzedać. E, miałem ciosane kamienie, postanowiłem, że je przehandlujemy. Okej, nic ciekawego do mnie nie powiedziałeś. E, stwierdziłem, że je przehandlujemy. Okazuje się, moi drodzy, że to nawet nie ma sensu. Bo tak, jeden taki ciosany kamień to są dwa zwykłe kamienie. Jednocześnie jeden kamyk zwykły, mały możemy sprzedać za dwie sztuki monet, a ten ciosany kamień za cztery. Czyli nie dość, że na dobrą sprawę byśmy stracili czas na to, nie dość, żebyśmy stracili czas na to, żeby faktycznie, kurczę, wytworzyć te ciosane kamienie, to tak na dobrą sprawę i tak nic na tym więcej nie zarobimy niż na zwykłych kamykach. Także... Także no. Wyszło na to, że kompletnie jest to biznesplan bez sensu i jednak zostajemy przy handlowaniu jakimiś grzybami. Ich jest więcej, są bardziej dostępne. Aha, nic z tobą nie zrobimy, dobra. Ich jest więcej, są łatwiej dostępne i przede wszystkim e, też są w cenie. Mhm, tu też nic. To tu jest tych handlarzy od ciula i ciut ciut. Masz? Z tobą też nie pohandluję o niczym ciekawym, nie pogadamy też. Dobra. Z tobą pogadamy? Nie. Witaj, dobry człowieku. Czym ty handlujesz? Deskami. Co mi po deskach, człowieku? Co mi po deskach? Ty? Ty masz te takie dziwne rzeczy. Ale to masz te, te ciosło. To, to ja ciosła masła nie chcę. Aha, czyli z tobą też nie pogadamy za bardzo. O, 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 dawaj. To się nie zespawnowało, dobra. Aha, ty jesteś od tych desek, to nie chcę z tobą nawet mi się gadać już. Czy tu jest jeszcze jeden ktoś od handlowania?
No niby, kurczę, tak. Czekaj. Ech, to ty. Ty, a ile za takie futro chcesz? Sześć. Za skórę? Szesnaście. A ja bym od ciebie kupił to futro, co ty na to? A, tutaj jeszcze trzeba kogoś tylko przydzielić, dobra. No pięciu handlarzy, pięciu żeśmy obeszli. Żaden nie ma tego, czego my potrzebujemy, czyli tego... Tego, tego cuda tam. Tylko deski masz. Ech, bez sensu coś takiego. Dobra, moi drodzy, kurczę, nie ma co kombinować. Pokaż mi mapę. Idziemy na plażę. Spróbujemy poszukać kogoś, kto ewentualnie będzie chciał się do nas przyłączyć. Jeżeli nikogo nie będzie, to trudno się mówi. Eee, I poświęcimy nieco czasu i wybudujemy. Nic nie wybudujemy, po prostu przeskipujemy to. Czekaj, to tam. Tam jest brzeg? Tam jest brzeg, dobra. Do kopalni i tak nie pójdziemy, bo kopalnia jest za daleko. Coś niecoś żeśmy kupili. Także nie ma źle. Dobra. Ja idę do brzegu i tam się będziemy już słyszeć. Także do zaraz. No i dobra, jesteśmy już na brzegu. Generalnie tam widzę jakieś coś. Gdzie to jest? Tam bardzo, bardzo daleko. Pytanie, czy damy radę tam dotrzeć? Ehm, tak sobie myślę, że może z tym brzegiem to, to jest dobry pomysł. Z tym brzegiem. Ale w momencie, kiedy będziemy już gdzieś tam bliżej, przykładowo tu, to byśmy mogli sobie spokojnie... Słyszę mewy, ale ich nie widzę. E, to byśmy mogli sobie spokojnie poświęcić troszeczkę czasu i spróbować zrobić jeszcze jeden ten super budynek. Tam będzie chyba młyn z tego, co pamiętam, a tam widzę już jakieś coś do zebrania. Albo bandziora. Tego jeszcze nie wiem. Ty, ktoś tam jest. Czekaj, to wróg? Czy to wróg? Nie, to jest chłopek do nas, do dołączenia do naszej osady. Fantastycznie, panie dobry jak bułka. Hej, wiedziałem, że będzie warto tu przyjść. Cześć. Cześć, uchodźco. Tak, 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 sprzedałem dom nie... I niewielkie poletko, jestem młody, więc łatwo znajdę jakąś pracę. Nowe miejsce do życia, może nawet żonę. Eee, może zamieszkasz z nami.
Dla kogoś takiego jak ty zawsze znajdzie się tu miejsce. Zechcesz mnie przyjąć? Dziękuję. Ale gdzie mam mieszkać? Jej, mamy kolejnego pazia. Ym, db, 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 db. Tak, domek, proszę ja ciebie. Umieścimy ciebie tutaj. A jeżeli chodzi o pracę, to będziesz budować, mój drogi, będziesz budować mały most. Tak to w tym momencie widzę. No, także dziękuję ci i ten. Powodzenia. No, niech sobie budują. Wszystko fajnie, pięknie. Tylko powiedzcie mi jeszcze, kurczę, patrz ile kamyczków, jaka plaża fajna. Co to tam jest w ogóle za latarnia morska? Chyba że to jakieś miejsce mocy, z którego będzie można zaczerpnąć. Płynem rzucić czy coś. Cyk, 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 cyk. Co to jest? Aha. Odkrywasz nowe miejsce. No i fajnie, ale... Co mi to daje? I tam jest jeszcze coś. <gasps> Jest jeszcze jakieś coś. Powiedz mi, że to jest jakiś uchodźca. Czekaj, jesteśmy tu, to zbierzemy to i pójdziemy sobie budować most. Tak to widzę w tym momencie. Taki, taki mam szalony pomysł. Nie, chociaż... Patrz to. Powiedz, że to jest... To jest chyba bandzior. Czekaj. A nie. Kolejny chłopek do przyłączenia. No patrz. Czyli warto zwiedzać. Kto by pomyślał. Cześć. Opowiesz mi o sobie? Odziedziczyłem po ojcu niewielki płachetek ziemi. Nie, nie mam pojęcia, co to jest płachetek, ale okej. Pracowało na nim kilku robotników i rolników. Zawsze starałem się być wobec nich uczciwy, ale grube ryby nie chciały, żeby tak pozostało. Mianowały nowego Shugodaja, który chciał zmienić mnie w żebraka. Stawiałem opór, na ile byłem w stanie. Pewnego dnia powiedziałem... Pewnego dnia dowiedziałem się, że mam zostać oskarżony o zdradę, to oznaczało śmierć, więc uciekłem. Niewiele w tym honoru, ale zacząłem oceniać życie bardziej niż honor. I no i jestem. Zamieszkaj z nami.
Ehm, dynastia, proszę ciebie. Miejsce pracy. Nie, wioska, populacja. O, popatrz. Ty, a ty? Poczekaj, bo już się zaczynam gubić. Ty wszystko masz. Przydziel pracę. Tutaj pracuj, dobra. A ty, mój drogi, tutaj. I jeżeli chodzi o pracę, to bym cię wrzucił do... Może do warsztatu kamieniarskiego byśmy go dali. By kamienie nam pozyskiwał. Mamy dwa żelazne kilofy. dwadzieścia pięć kamienia na... Tyle to, wiesz co? A, w sumie. Zbieraj sobie. No, także pracuj. Wszystkich już mamy. Wszystkie domy zajęte, także trzeba będzie pokombinować. Może coś nowego, jakiś tam budyneczek postawimy. O, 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 bandzior. <laughs> Ale się śmiesznie, nie chce się wczytać. Pana Gałgana, ty. No trafię ja cię w końcu? No bez żartów, że ja cię trafić nie mogę. No, się bałem, że... No. Się bałem, że dostaniemy w czapę. Yy, no pieniądze, no wiadomo, no. Dobra, weź wszystko. Dziękuję. Sakę pójdzie za całkiem fajną kasę. Hihi. Ale co oni tutaj, kurczę, robią? Ci uchodźcy.
W sensie, no, spodziewałbym się bardziej tam obok nas gdzieś, a nie tutaj. Ale nie zmienia to faktu, że bardzo cieszy mnie to, że no jednak, kurczę, mamy nowych ludzi. To jest bardzo fajne. E, powiedz mi zatem, e, mój przyjacielu, bo jest mi naprawdę bliski. Powiedz mi, proszę ja ciebie. No, wybudujemy namiot na wszelki wypadek. Dziękuję. Ej, tam coś jeszcze jest. Ale to później sprawdzimy. Nawet jeżeli to będzie jakiś chłop, no to co nam z tego, skoro i tak... Dlaczego nie mogę tego wybudować? Nie gadaj, że to mi przeszkadza. Nie będziemy mogli spać, no ale trudno. Inny obiekt blokuje umieszczenie. Ale jaki? O, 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 o. Co? <laughs> Serio? Nie mamy młotka nawet. Ani kurczę czegoś, żeby go... O Boże! Dlaczego? Dlaczego wystawiasz mnie na taką próbę? Jestem przede wszystkim ciekawy tego, czego będziemy potrzebowali do postawienia tamtego budynku. Eee, dobra, zjedz sobie to. Wytwórz młotek. Trochę przypał, ale co zrobisz? Ehm. Dobra, to gobo niech będzie tu. Cały jeden kamień, też dobrze. No, możemy wybudować cały ten. Nie cały, nie mamy kamienia. Kłody też nie mamy, kurczę. Dobra, trzy kłody, dziewięć kamienia. Dzik, żartujesz? Rajuśku, no. Idź se.
Dziękuję. Chyba ty, co tam hukasz? Czy mogę na przykład ten przykład, tamten przykład dowiedzieć się, skąd ja mam wziąć teraz kamień? Ej, bez żartów. Czy tu naprawdę nie ma kamienia? Chyba że na górze będzie, dobra. Podejdziemy na górę, zobaczymy. Jak nie będzie, to trudno, umieramy. Kiedy indziej to zrobimy. Nie będę się jakoś szczególnie tym przejmował teraz. Aha, no my tego nie możemy nawet. No nie gadaj, no. No. Kościół. Malinowy. Ej, tam coś jest. No nie, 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 nie. No kurcze pieczone, no jak ja mam tam wleźć teraz? Halo. Panie władzo. O kurde. Czekaj. To się dla nas może strasznie źle skończyć tak naprawdę. Tam wlezę jakoś, czy... O, to kamienie są. Dobra, moi drodzy. Ja sobie to wydobędę i usłyszymy się, myślę, w momencie, jak już faktycznie po pierwsze będzie jasno, a po drugie będziemy już coś tam więcej robili w sprawie tamtego budynku. Także do usłyszenia zaraz. Dobra, moi drodzy, wiem, że jest tak naprawdę jeszcze noc, ale generalnie patrzcie na te ilości surowców. No, nie ma opcji, żebyśmy to zrobili. I najgorsze jest to, że tutaj trzeba chyba pięciu do tego, żeby w ogóle tutaj mogli pracować. Chyba że to jest poziom trudności, ale no... Wygląda to źle. Wygląda to źle i w każdym razie zaczynam podej... Ogrzewanie w ogóle jeszcze doszło, to ciekawe.
Napoje minus dwieście, dobra, trzeba będzie wodę ogarnąć. Ym, ale tak, to co jest bardzo istotne, zaczynam podejrzewać, że ci, którzy będą budowali te wieże obserwacyjne i na przykład mały most, no to, że tam trzeba więcej tej siły roboczej niż tylko jednej osoby. Zatem, gdzie ty pracujesz? Czekaj, gdzie, gdzie ty pracujesz? Czekaj, wróć. Dynastia, populacja. Jesteś bezrobotna w ogóle. No dlaczego? Szutę. Ja bym cię dał do stanowiska górniczego. No i kurczę, zbieraj. I jak to wygląda teraz tutaj? Populacja. Wszyscy mają pracę, wszyscy coś tam robią. No i super. Podejrzewać zaczynam, że w wieży obserwacyjnej i przy małym moście jednak trzeba więcej osób. Eee, no bo tak, patrz. Jak zrobimy sobie na przykład coś takiego, że sprawdzimy sobie tu, sprawdzimy sobie tu, klikniemy sobie tu. No nie, tu wystarczy jedna osoba. Czyli to chyba jest poziom trudności po prostu. Dobra. No nie ma tego złego. Nie, nie jest tak tragicznie, jak zakładałem, że będzie. Ale żeby nie było też za łatwo. Czekaj, chata myśliwska, zarządzaj pracą. Tu wszystko jest. Mięso, mięso, futro, futro. Dobra. A jutro będzie futro. Yy, tego nie zrobimy, nie ma takiej możliwości, żeby to teraz zrobić. Dlatego już olać pieniądze, niech tyle ich będzie, żeby nie zepsuły w nas tego, co najlepsze, jak to mawiał klasyk. Yy, ale cofniemy się do naszego domu. Cześć. Yy, cofniemy się do naszego domu i się prześpimy, to na pewno. Gdzie ja spałem w ogóle? Yy, chciałbym zobaczyć, ile mamy, albo inaczej. Co moglibyśmy ciekawego jeszcze zrobić? Mamy osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia pięć futer. Więcej, trzydzieści pięć nawet, o proszę. Dobra. To zróbmy może to w ten sposób, że to sobie przeniesiemy wszystko. Tą zgniliznę również. Kamienie też. Tam po drodze właśnie jak byliśmy, to zbijałem te kamienie. Znaczy jak po drodze byliśmy, jak starałem się zrobić ten most. No ale niestety, dobrze wiemy, czym to się skończyło. Ym...
To mogę tutaj też spokojnie rzucić. Ta łopata, gdzie ona kurczę będzie i do czego? To jestem ciekaw. Dobra, a rękawiczki możemy dać. Ja nie wiem, czy oni będą tego używali, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. No ale... Mamy jeszcze korę chyba, nie? O Boże, ile drewna. Fajnie, fajnie. To zróbmy może tak. Trochę wiader na pewno będzie trzeba, trzeba będzie ogarnąć. Daj, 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 daj. Dobra. I to będzie tak. Wytwórz, proszę ja ciebie, to, to. Wytwórz tyle desek, ile możemy. Tak, żeby nie przesadzić oczywiście z tymi rzeczami wszystkimi, ale tyle desek, ile tam wyjdzie. Mhm. Z tego zróbmy wiadra. trzydzieści niech będzie. Dlaczego aż tyle? No dlatego, żeby tą wodę tam ogarnąć. Bo widzę, że dwieście sztuk potrzebują, jakby dwieście jednostek wody, bo nie, nie wiem jak to określić. dwieście jednostek wody potrzebują. Um, także no to jest już troszeczkę, tu się nie ma co oszukiwać. Przy pięciu czy sześciu mieszkańcach, których mamy, no to jednak trochę jest. Trzeba będzie żarcie jakieś ogarnąć jeszcze też. Także no trochę roboty, trochę ogarniania tego wszystkiego przed nami. Dobra, dzięki. Yy, wytwórz. Czy my mamy... Nie mamy kłody żadnej, mamy tylko deski, dobra. Dobra, wytwórz z tego patyki. Dziękuję. Trochę strata, wiem, materiału, to niepotrzebna, ale zbierz wodę. Zanurz wiadra. I niech się robi. Cyk. Czy coś tutaj? Nie, tutaj nic. Dobra. Co tutaj mamy? Weź wszystko. Wszystko. Nie za wiele, ale zawsze coś. Dziękuję. A jak wygląda sytuacja z tym tutaj? Cyk. dwadzieścia osiem mięska. No i dwadzieścia jeden jajek jeszcze. Dobra. Tę surową rybę też przerobimy.
Także zróbmy coś takiego, moi drodzy. Daj mi jednak trochę tego kamienia. Ile jest? czterdzieści jeden. Dobra, to daj mi więcej tego kamienia. Woda niech się robi. Yy, a my w tym momencie zrobimy tak. Cyk, gotowane jajko. I moi drodzy, ja się biorę za gotowanie, biorę się za ogarnianie tego wszystkiego i myślę, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek tak naprawdę. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Grał z wami Awres, życzę wam przyjemnego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem. Hej!